Siemanko widzowie, ogólnie powiem wam tak, jestem strasznie zmielony, bo jest kuźwa 30 stopni i mnie to denerwuje, bo się spociłem jak szma. Ale oczywiście dzisiaj polecimy z jakimś shapeshiftersem, tak jest, musimy zrobić trafy dobre dzisiaj, bo... No bo jak żeby inaczej. W ogóle coś zacina, nie wiem, coś gra zacina się. Nie wiem czemu gra się zacina, 500 zł prawie za nią dałem. No mówię zawsze, że gra za 400 zł, ale no... Przedpremierowo takie 400 chyba 40 parę zapłaciłem. I nie będę robił na razie tego Beckhama. Może zrobię później, bo znalazłem bardzo fajne SBC. Bardzo fajne SBC wyszło i muszę je przetestować. 1 z 10 kart bohaterskich lub ikon z dowolnej zmienionych kampanii do 14 kwietnia. To jest naprawdę mocne SBC, jest powtarzalne, bez limitu, więc chciałbym dzisiaj je zrobić i powiedzieć wam, czy się opłaca, czy nie. Możemy tu przepalić w ogóle Schlotterbecka i Holmgrad, bo przygotowałem paczki na webapie, na odcinek właśnie. I w sumie jest trochę mniej paczek niż chciałem, żeby było, niż zakładałem, bo dostałem softbana, nie? Że tam jak zrobisz za dużo SBC tak szybko powiedzmy, to ci blokują na godzinkę, ale może coś jeszcze dorobię. W sensie w gierce mogę normalnie, zobacz, w gierce klikam, działa, tylko na webapie nie mogę dokręcać tych masowych rozbudów, o to mi bardziej chodzi. Coś tam jest oczywiście gotowe, tak? I pamiętaj, łapka w górę, łapka w górę pod filmem, 120 łapek to jest film jutro. Czyli w sumie pod każdym filmem 120 łapek to jest film następnego dnia, czyli takie daily, zażebrane lajki. O. Daj subskrypcję, żeby nie przegapić, bo ja tu mam naprawdę dużo pomysłów, tak? Widzowie też podsuwają ciekawe pomysły na filmy i ty możesz być jednym z nich, który będzie na odcinku. Jak na przykład, kogo możemy dać? Możemy dać na razie Fiderka 17. Brawo, ziomuś, dobra robota, nie zwalnia tempa, pozdro. Nie zwalniam, trafiam shapeshiftera z tej paczki. Żartowałem, ale nie zwalniam.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam.
A właśnie, bo tu jest ten problem tego typu, że ja mam max magazyn duplikatów, to trzeba się tym zająć. W ogóle powiedzcie mi widzowie, zanim zaczniemy robić rzeczy jeszcze na poważnie totalnie, tak? No nie będziemy robić poważnie, bez jaj, będziemy się dobrze bawić, ale zanim przejdziemy do poważnych paczek, to czy te 5 razy 7, 7 ja mam na odcinku otwierać? Bo ja w sumie to otwieram na webapie, żeby wam nie zanudzać, bo zazwyczaj leci gówno, no a jak mi wypada shapeshifter, to właśnie taki, którego przed chwilą przepaliłem. Dzisiaj to chyba i tak nie będzie wyjścia, nie? I trzeba będzie ich parę otworzyć, bo no i już zostały. A możecie napisać, czy takie luźne paczki też chcecie na odcinku w sumie, takie gorsze. Ty, słuchawki mi przestały działać. Była muzyka, nie mam muzyki. Halo? O, naprawiłem. Mamy też propozycję od widza, który proponuje, żeby zrobić letnie RTG, najlepsza twoja seria, proszę. Powiem tak w tym temacie. Bądźcie gotowi, kiedy zaczynacie wakacje? Niektórzy zaczynają, no ja nie, i niektórzy oglądający też nie mają wakacji już, bo są starzy. 28 się zaczynają wakacje, no to 28 To zobaczysz. O, coś mi spadło. 28 zobaczysz, co będziemy tego typu kręcić. I Tymek też napisał bardzo ciekawą rzecz, to jest poważny komentarz, bo napisał tak. Propozycja, skład najwyżej oceniony z pełnym zgraniem, a jak nie lecę do Walencji na mecz z Barceloną i kibicuję dla Barcelony. No niestety kibicować dla Barcelony na pewno nie będę. Ale możemy, widzowie, zrobić tak, bo jakikolwiek bym skład pewnie nie chciał zrobić, czy to skład 99, czy to jakiś za 20 milionów, mówili, że nie da rady, a ja zrobiłem i taki, i taki w sumie. To możemy zrobić tak po prostu, jak będzie na tym kanale kiedykolwiek 50 tysięcy subskrypcji, to wtedy pójdę do Hiszpanii na mecz Daniela Parejo, zrobię wam z tego filmy. No, 50 tysięcy subów i robimy to. Dobra, proszę państwa, ostatnia z tych gorszych paczek poleciała właśnie w tym momencie, no, dlatego nie otwieram na odcinku, bo zawsze tak leci, ale jak chcecie, jak chcecie, jak chcecie, jak chcecie, to otworzę. Dobra, lecimy z poważnymi, 20 razy 8-2. Nie wiem, skąd nabrałem foderu, żeby zrobić ich 5, ale nabrałem. Ja tutaj nie chcę nic mówić, nie chcę być niemiły, ale fajnie by było jakiegokolwiek shapeshiftera dostać, bo jest dramatycznie. No i proszę bardzo, człowiek się ledwo przyczepił i dostał napastnik. Okej, ona nie może mieć shapeshiftera, przecież to jest ta show, ona miała to C97. Tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię, dobrze mówię. Kto, proszę państwa, wjechał? Zmiennokształtny, znowu Milito. Kurczę. Mam te przybliżenia. Pozdrawiam na odcinku, pozdrawiam. Jest kolejny shapeshifter, tym razem troszkę inna grafika, więc to chyba będzie... Ja pierdzielę, myślałem, że Salah, to by było dobre, ale Salah przecież to jest PS, więc to nie jest shapeshifter. Ale chciałem powiedzieć, że to będzie zwykła karta, nie będzie to żaden Heros. Swanson na prawej obronie, no. Overall spoko, nie? I tyle mogę o niej powiedzieć. I przy okazji, jak już trafiamy te shapeshiftery, teraz by wypadało trafić trzeciego. No niestety nie, ale pyta widz, czy opłaca się handlować shapeshifterami. Słuchaj, jak ci się chce na tym etapie gry jeszcze handlować, to możesz nawet na brązowych handlować. Jeżeli ci się to opłaca, znaczy w sumie, no to inaczej, no opłacać się opłaca, jak zarabiasz, no to się opłaca, no jak nie zarabiasz, to nie, no proste. Na pewno by co nieco dało się na tym uskubać coinsów, no ale no pytanie, czy ci się chce. Jak ci się chce, no to proszę bardzo. Dobra, ogólnie widzowie 8 siódemki są mi potrzebne i nie mam. Nie wiem, czy nie będę musiał kupić, dobrze, że mam trochę coinsów. Bo marzę o tym piku 1 z 10 ikona, nie? Ikona lub Heros, naprawdę. Nigdy tak nie marzyłem o piku jak o tym. Dobra, a nie, tu tak mało trzeba, 8 siódemek i... <laughs> A, to człowieku! Ja to myślałem, że z 7-8 będzie potrzeba, a tu 4 to ja przecież w magazynie mam. Dobra, ja taki FIFA Rafa, nie? A mi kuźwa <laughs> jednej brakło, bo był duplikat. Aha, no to pozdro, no to pozdro, 9200 będę płacił. Mateusz napisał, że w FC24 miał skład 99, bo pytałem ostatnio. I to jest jedyna osoba, która się przyznała do tego, że miała, bo ja też mam. Też mam, też mam. Dobra, musi mi wyjść skład 90, wychodzi... 8-9 mi, <laughs> jeszcze lepiej. Dobra, proszę państwa, mamy. Jest zrobione, bam. Pik 1 z 10. Ikony albo herosy. Lecimy. Kin, Rooney, Cahill, QL, Riquelme, Blanc. Gówno, gówno i... Kurde, mniejsze gówno, ale...
Chyba mi się nikt nie przyda i tak, aczkolwiek pik dość ciekawy, nie? Ciekawe to wygląda. A my możemy jeszcze wjechać na meczos, bo nie graliśmy dzisiaj meczu, a codziennie gramy. Próbujemy tą legendarną taktykę nową, którą wam pokazałem, znowu zastosować z Danielem Parejo i Powershotami. Tylko tu muszę pozmieniać jeszcze sobie ten. No bo mi tu wolne De Bruyne strzela zamiast Daniela, nie? Więc jakby kapitan Daniel, no co jest? No, kapitan Daniel, wolne Daniel, rzuty karne Daniel. Może po meczu softban się skończy, to jeszcze jakieś paki bym dokręcił, bo naprawdę mało dzisiaj paczek. Ogólnie to myślałem, że na te shapeshiftery będzie się trochę więcej działo, z tym, że no jakby są te rozbudowy i tak dalej, tak? Ale no na te tocy było więcej, było 10 razy 8 ten, 10 razy 8 4 na przykład, nie, nie było 10 razy 8 4, 3, 14 razy 8 3 było i w tym samym czasie było 5 razy ileś tam, 8 5 chyba i w tym samym czasie było 4 razy, nie 4, 7 razy 8 4, sorry, już trochę mnie to się pogubiło. Przy okazji gościu ma <laughs> naprawdę fajny składzik, ma tego nowego Chrisa Rolo, wow. No i chciałem powiedzieć, że trochę mogłoby się więcej dziać, bo już mamy czerwiec, tak, jakby dali na przykład 20 takich paczek dziennie, 10 razy 8, 3 do robienia, to nikomu by się nic nie stało. Aha, to mi dał, ale dał, ale kleją, dobrze, kompany i w drugą stronę, Parejo, tam widzę urywa się już Mekambe. No to się nie urwał, ale jest Antony, możemy pograć, można poklepać, co, o kurde, dobra, dobra, bez cięcia, chuj. Ej, co jest? To nie było spalonego? Ja nie wiem w ogóle, czy to słowo nie jest ten, nie jest jakieś banable, to jak coś, to wyciąłem. Ale pograli chłopaki i Mekambe, kurde. No dobra, jest przynajmniej rzut wolny. Chciałem narożnego, żeby taktykę zrobić, ale proszę państwa, to jest Daniel. Daniel Parejo, to jest gol. Jakby szczerze, nie widzę innej możliwości. Damy trochę wyżej, 3 z kawałkiem, no i to jest bramka. Patrz. No nie było innej możliwości. Ja się znam na robocie, tak? Jak mówię, że z wolnego jest gol, to z wolnego jest gol. Ja powinienem coaching wolnych robić 100 zł za godzinę chyba. Ale akurat rzuty wolne to jest... Oj, telefonu nie wyciszyłem. Rzuty wolne w tej EAFC to jest chyba jedyne, co naprawdę dobrze potrafię robić. No poza handlowaniem, rzecz jasna. Daniel idzie i to dojdzie. Nie doszło. Okej, De Bruyne piła... Ja narożny chcę. Obroń to bramkarz, albo wybij. Kurde, no... O słupek! Oj, tu Ribery niebezpiecznie mi się zapędza. Trochę pokręcił, wycofał. Znowu wycofał. Znowu wycofał? Kevin ma finesy, ma finesy. Dobra, to Oj, ale naciąłem na wolnego. No bierzemy, bierzemy, pewnie. W tej pozycji będzie trochę ciężej, ale chłop już się Dobra, to tak podkręcimy. On nie powinien chyba tego wyciągnąć, stojąc tam na tym, na słupku. Dobra, no to walimy. 3,5 kreski. Jest szansa, że wejdzie perfekcyjne okienko!
2 na 2 dzisiaj, 2 na 2 wolne, człowieku. No coaching wolnych nawet 200 zł powinienem brać. A jakby Kevin De Bruyne dał się sfaulować, kurde, chciałem trzeciego wolnego. Chciałem trzeciego wolnego, napaliłem się na tego wolnego. Ale dobra, mamy znowu piłę. Narożny? No, czemu nie narożny? Oddał piłę za darmo, dobra, nabijmy go. Nabijmy narożny jakoś. No proszę. Dobrze. I teraz tak, De Bruyne wrzuca. Musimy znaleźć Daniela. Ja już go widzę, tylko musimy tak, o, tu obniżyć. Proszę bardzo, Daniel tutaj. Leci piła. No źle dałem. Kurde, naprawdę, powiem wam, ciężko jest to idealnie w każdym meczu zastosować tą taktykę z rożnym, bo tu gość ma inną formację, tutaj się inaczej chłopaki trochę poustawiają, tu to, tu tamto i no wiesz, no nie jest tak prosto, ale spróbujemy. Może teraz uda się nabić rogala. W ogóle <laughs> jest powalone, że ja zamiast strzelać gole, to ja wolę rogale nabijać i mi się nie udało. O, wolny? Nie. Ale dziurę zrobiłem. To musimy bramkę... Oj, Rolo! No nie myty, jak ty bronisz. No teraz, Antony, no nabij. No co wy dajecie, no? Nie umiecie na rożny nabić. No teraz nie ma możliwości, że nie będzie rogala. No nie, no jest możliwość. Nie, nie wiem, nie da się rożnego. Ale jakie to jest chore, że człowiek nie chce strzelić bramki i chce tylko obsyrany rożny, którego nie może dostać. Naprawdę, jest 2-0, mi wystarczy te 2-0. No, jak widzicie, chłop... No, to troszkę lepszy jestem od niego, więc... Oj, tu źle podałem, przepraszam, Parejo. Ale no, troszeczkę lepszy jestem od gościa, chcę się pobawić, chcę ponabijać rogale. No i to nie jest rożny? No tak, no nie da się. Teraz musi być nabite na rożny, nie widzę innej opcji. No przecież ja prawie strzeliłem z takiego kąta! Kurde, no i wszystkimi obrońcami wyszedłem i zaraz tak się skończy, że chłop będzie miał jedną akcję i mi strze... <laughs> No możemy, widzowie, zrobić taki deal, jak ktoś mnie nauczy nabijać na rożne za każdym razem, to ja chętnie, ja nauczę za to rzutów wolnych, tylko Daniela Parejo trzeba mieć, w bramkarza walę, no i strzeliłem, chciałem bramkarza, nie da się rożnego. Teraz muszę kogoś nabić, no. Nie, no <laughs> on to łapie. Może teraz jakiś rogal, no nareszcie, Daniel, kto jak nie ty. Dobra, patrz, dajemy tak, Danielem idziemy tutaj, leci piła prosto do niego. Nie leci, dobra, to jest trudne. Antony, co za paser, no i Mekambe, narożny, proszę. Prosiłem. Antony Fines, oj, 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 ze mną tańczy. Widzowie, właśnie, passa jest, 3 mecze z rzędu na odcinku wygrane. Czekam na moje gratulacje. Dzięki. Czyżby honorówka dla Lewandowskiego? Oj, no tutaj niemyty się nie popisał. Nie no, stąd to chyba nie trafię, nie? <laughs> Ale spróbuję, no kim bym był. Jeżeli coś takiego by Daniel trafił, to bym się autentycznie zesrał, ale dobra, <laughs> próbujemy. A co? Na zielonym trzeba uderzyć, to jest pewne. O, blisko, prawie w bramkę. No nie, no on nie potrafi, on powinien chyba wykupić kurs wolnych za te 200 zł. <laughs> Ej, co jest? Wywaliło mnie! Co jest? Wygrałem! No nie, no wygrałem! Nie pierdol, że mi da porażkę! Wygrałem uczciwie mecz! <laughs> Haha! Kurwa mać! Przecież ta gra jest do wyjebania, no! Normalnie mecz wygrałem i porażka jest zaliczona, nie? No ta, No zajebiście, zajebiście, zajebiście. A mnie wkurwili teraz, no. Miał być chill, fajnie i jest wkurwienie. Jedno wielkie wkurwienie, nie? Pierdolę, mi się go chciało. O ten, no zrobię te piki, no. Ale... Pierdolę, co za gówno gra do wyjebania. Nie wiem, co jest za gorąco, żeby mecze wygrywać normalnie, czy o co chodzi, bo ja nie wiem, no kurde. Nie no, powiedzmy sobie szczerze, uczciwie rozjebałem gościa 4-1. Mogło być więcej, ale ja chciałem wolne, chciałem rożne. I co? I gówno jednak przegrałem. Ciekawi mnie w ogóle, czy on dostał zwycięstwo, czy też porażkę dostał. Bo nie wiem, nie mam pojęcia, czy... Ale FUT Champions chyba nie zalicza, nie? Czy zalicza? Nie, autentycznie odechciało mi się. Nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. Odbierzemy sobie jeszcze taką paczkę. Jak tu będzie Shapeshifter, to jeszcze coś zrobimy, jeszcze coś pokręcimy. Ale nie, odechciało mi się totalnie. A mam jeszcze jakieś inne w sklepie w ogóle, dobra, no tu nie ma Shapeshiftera, no to gówno, no. Tamte były chyba wymienne za tego pika, więc też możemy zrobić opening. No bo to się będą marnowały, prawda? Jak tu będzie wymienny Shapeshifter, to jeszcze trochę to odratuje ten odcinek, że tak to nazwę. Wtedy jeszcze polecę, podkręcę jakieś SBC-czki. Ale jak nie, to ja mam dość. Uwaga, uwaga, czy to będzie ostatnia paczka? Będzie ostatnia paczka dzisiaj. No sorry widzowie, EA Sports zepsuło wszystko dzisiaj. Także pozdro. Pozdro, to by było na tyle. Daj lajka, daj subskrypcję, żeby nie przegapić kontentu. I co ja mogę powiedzieć, no? Nie no, kurwa mać, czemu ja? Dlaczego zawsze mi się coś musi psuć w tej grze? Nie mogło mnie wyjebać, jak przegrywałem na przykład? Tylko przy zwycięstwie zawsze. W pizdu z tym.